Rozpakuj ze mną zakupy spożywcze za około czterysta pięćdziesiąt złotych. Zestaw surówek, prawie pięć kilo fileta z kurczaka, pomidorki z wyprzedaży i miks papryk, dwie czerwone cebule, szczypiorek i ogórek, takie małe ogóreczki konserwowe i dwa kilo mąki. I teraz przechodzimy do Biedronki, dwa razy gorgonzola i dwa razy twaróg chudy, dwa opakowania jajek, dwa opakowania parówek i dwa razy finu, salami i mozzarella, cztery skyry, trzy kostki masła, serek śmietankowy i ciasto francuskie, dwa razy serek mascarpone i śmietanka trzydziestka szóstka, dwa pasztety, dwie puszki pomidorów i kajmak, dwa opakowania herbatników i budynie waniliowe. Na próbę do kawki wzięłam mleko waniliowe bez cukru i dwa żele pod prysznic dla Dawida, pięć batoników, trzy tabliczki czekolady i dwa Kinder Bueno, ulubiona kawka, sześć kartonów mleka, ziemniaczki i sześć butelek Pepsi i dwa opakowania papieru toaletowego. I to były teoretycznie tygodniowe zakupy, ale w praktyce to są te większe zakupy pierwsze w miesiącu, przy których kupujesz wszystkie po prostu zapasy, w tym o, papier toaletowy na najbliższe kilka miesięcy, plus żele pod prysznic i sześć kartonów mleka. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się podobają takie zakupy. Ci, którzy pewnie już wyłapali, wiedzą, że będę robiła ciasto bez pieczenia.